Nauczyciele otwarci, nauczyciele przyjaźni, nauczyciele, którzy służą im swoją wiedzą, ale też z którymi można się powygłupiać. Wiadomo, że są tacy, których się bardziej lubi lub mniej. To nie jest tak, że wszyscy są, jakbyśmy zapytali moich młodych uczniów, to oni by mieli swoje typy, prawda? Ale gdzieś to są nauczyciele, którzy jakoś tam się wyróżniają w swojej dziedzinie. No i młodzi się też uczą, prawda? Bo ja bym nie chciała mieć wszystkich takich samych nauczycieli, bo też młody człowiek uczy się zachowania wobec takiego, a nie innego nauczyciela. Jeden jest bardzo wymagający, drugi troszkę mniej, jeden dowcipny, jeden częściej się smuci, ale generalnie oni z nimi rozmawiają, czyli no, są do nich bardzo przyjaźnie nastawieni. Nikt nie chce nikogo w tej szkole, nikomu udowodnić, że jest nikim, prawda, że się do niczego nie nadaje. To nie istnieje coś takiego. Staramy się jednak, żeby te dzieciaki się dobrze czuły z tymi nauczycielami. Nauczyciele to robią, rozmawiają po prostu i myślę, że gdzieś jak trzeba byłoby ich zapytać, <laughs> to byłoby najlepsze.